Witam wszystkich w kolejnej części z serii Zagrajmy w Arx Fatalis. Porozmawiajmy z Herzogiem.
Herzog, I presume. Tell me why you killed Fallon Orbiplanix.
Właśnie, dlaczego go zabiłeś?
Are you the high priest of the cult of Akba?
Oh, mercy! Don't kill me! Oh, guardian of the light, I am no priest. I swear it.
Ach, żałosne.
The rituals were only to bring my dear wife back from the dead.
Aha.
Tell me more, Herzog.
They contacted me, but always remained hidden in shadow. The priests assured me that if I prayed to Akba and performed the rituals, my wife would return to me. But it was all lies. Oh, please have mercy on my wretched soul.
Give me another good reason to spare your life, mortal.
I can help you.
O, wstał.
The entrance to their temple is through the metal door in the yellow tulip. They gave me the password.
Fat kapel.
Fat Kapel.
Fat kapel.
I throw myself at your mercy, Guardian. Save me. Akba is coming for me.
Ja cię nie uratuję. Dobra, mój quest book został... Znaczy notatka o haśle została wprowadzona do mojego notatnika, a ja tymczasem <coughs> pójdę jeszcze tutaj, bo zamknięte! Ej!
Good day to you, Guardian.
Wpuśćcie mnie tam, tam została jedna rzecz. Znaczy w sumie to nic istotnego, zostawiłem tam po prostu zwój jeden. O! A to co?
I hate to have to repeat this once again, Loonshire. Find Krahaus and return it to us, or you will regret your slackness.
Grozisz królowi?
You know that. I've been doing everything I can to find these rebels for the last 20 years, ever since they kidnapped my daughter and murdered my wife.
Porwali córkę i zabili żonę.
I promise you that.
Enough! The Order has no interest in your sob stories.
Rebelianci jacyś.
Results are the only thing that can save you from the expression of our disappointment.
Fabuła się poszerza.
Now,
I'll get my best men on it.
No, pewnie ja, tak?
Sister Shinkash will stay here to help you, as always.
Ech. Właśnie, o co chodzi? Królu?
I don't understand any of this.
Co?
What was this conversation about?
Listen, no offense, but I think it would be best if you stayed out of this. This concerns something internal to the kingdom.
A, to jednak na szczęście nie ja będę musiał się tym zajmować. Uff! To za ulga! Do Shinkash jeszcze pójdę. Może ona mi coś wyjaśni. O co tu chodzi? Hmm?
Shinkash.
Właśnie, Shinkash.
In what way is the king beholden to the Order of Adurnium?
Jaki jest związek?
It's nothing to do with your quest, Guardian.
Suffice it to say that there is a debt that must
A, dług. Czyli król jest winien coś temu zakonowi Etermu.
Does the king have something which belongs to you?
The treaty. The king must honor our treaty. That's all.
Jakie to jest... Jaki to pakt? Coś jeszcze masz do powiedzenia?
Wisdom gazes down upon you from these shelves.
Dobra, nic. Chyba tutaj już wszystko. Także... A pójdę jeszcze do swojego... Zaraz. Dobra. Już tam byłem chyba w poprzednim odcinku, nie pamiętam. Wszystko tutaj. Aha, jeszcze jedno zrobię. Czy nie wiem, czy... Aha, bo ja nie mam... Czy ja mam runę Spatium? Tak. Zrobię to, co w sumie... Dowiem się o tym za chwilę w sumie, o co tu chodzi. I wy też. Ale chciałem to zrobić, żeby mieć już to z głowy, bo mi się przyda. Co ja zrobiłem przed chwilą? Zaraz się okaże, zaraz się wyjaśni. Dla tych, którzy nie wiedzą. To proszę o wyjście do miasta. No i mam nadzieję, że posprzedaję w końcu te kryształy. I kupię coś. Chcę kupić runy. Dwie nowe runy, które można kupić tylko u tej kobiety, prawdopodobnie. Ja mam Witę? Mam. Mam chyba. No, miasto chyba się najdłużej wygrywa ze wszystkich. A dobrze, że są te portale. One są po prostu niezbędne. No. No okej. A nie, no zaraz, nic. Myślałem, że coś tutaj będzie jeszcze jakiś ten mały przerywnik, ale okazało się, że nie. Chyba przez to, że właśnie rzuciłem ten czar. O, co ja zrobiłem przed chwilą? Co ty tu robisz?
Do you have anything to tell me about the rituals?
I have already told you everything I know, Am Shaegar.
Jasne. To są portale. Aktywować portal należy za pomocą czaru Mega Spatium.
I można się za pomocą ich teleportować do innych portali. Na przykład teraz mógłbym się teleportować do zamku. Portal jest na każdym piętrze.
Greetings, stranger. I'm Tefiok, the jeweler.
Tafiok.
Please feel free to browse my wares. If something interests you.
Dobra, generalnie nic ciekawego nie ma do powiedzenia. To ja sobie posprzedaję. Rubin za 122, diamenty 2, każdy za 132, a to zostaje. Ponadto sprzedaję 10 kryształów, każdy po 66, a nie 80, tak jak mówiłem, to przez to, że nie mam najlepszych umiejętności. Coś jeszcze mam do sprzedania? Chyba nie. Dobra, wystarczy. To ile mam kasy teraz? 2900. I teraz trzeba kupić coś. Co ty tu robisz?
I'm sorry, but I won't be able to sell you anything today. I'm gonna have to close up the stall now.
Are you in need of a healer?
Teraz?
No, no, I'm not sick.
Kiedy mam pieniądze?
It's my little girl, Shani. She's been missing since yesterday, and I'm beside myself with worry.
Od wczoraj?
Missing?
Mam wrażenie, że przed chwilą ją widziałem.
She was playing at the other side of the square, near the jeweler's, and she never came back to the stall. Nobody has seen her, and the guards are far too busy dealing with the Ilsid attacks to do anything about it.
I will discover what has happened to your little girl.
No cóż.
Oh, thank you.
Odnajdę ją i kupię runy.
Thank you. You are heaven sent, traveler.
No, jestem w sumie. Dosłownie jestem.
Leave me alone, or I'll call the guards.
O, tutaj.
Oh, I thought I heard a noise. Let's get out of here.
E? A to dziwne. No dobra. Ktoś uciekł z tamtego pomieszczenia, a tu to jest... Uuu, książka. 251 złotych monet, superowo. Naszyjnik jakiś. Chleb, to nieważne, butelka wody, okej, wezmę sobie. Cóż to za książka? Teraz, kiedy już znalazłeś odpowiednią ofiarę dla naszego Boga, możemy odprawić rytuał. Będę czekał przy kolumnie wężów na czwartym poziomie o 10 rano. I bla bla bla. W każdym razie ktoś będzie czekał na czwartym poziomie przy jakiejś kolumnie wężów. A tu to? Coś ciekawego tu jest?
Tu nic. A ten naszyjnik? Co? Może go sprzedam. A na pewno nie chcesz mi... A będziesz sprzedawać jednak. O, czas. Tak, to mi się przyda. Keyring, czyli teraz wszystkie klucze mogę sobie... Zaraz. O, one wchodzą. No, już myślałem. Teraz klucze będą mi mniej miejsca zajmowały. To jest bardzo przydatna rzecz. Oraz gdzie są runy? Ile kosztuje jedna? 300? Dobra, na razie to zostawię. O, jest. Tą runę kupuję. I tą runę kupuję. Te już mam. Więc tara, tara. Jedna runa to ni, a druga to ra. Jeśli ni, jeżeli am to jest stworzyć, to ni to jest, nie wiem, czy nie zniszczyć, czy jakoś tak. A druga runa to pogorszyć. Czyli runa ra to jest przeciwieństwo runy a, nie ma am, tylko runy mega, a runa... O! A to jest ciekawe.